No siema, jestem Edek. Edward w zasadzie. Ja i Graża tu mieszkamy.
Hejka, kochaniutcy! Ej, trędowata jestem czy co?
I nie są to apartamenty. Czasem się ciśniemy, bywa głośno, ciut smutnawo i zabawki jakieś takie, no widać, że już swoje przeszły, ale ogólnie jakoś się kręci. Wychodne? No nareszcie! Nie mam zamiaru całe życie tu garować.
Ktoś szepnie spacerek, a ten już wachluje tym ogonem. Prostak jeden.
A to moje mordeczki kochane. Każdy ma swoją historię, zwykle nieciekawą. Mieszkamy w różnych warunkach. Jest jak jest, sam widzisz. Zresztą długo by opowiadać. I tak serio, to my tutaj mamy niezłego farta, bo w innych schroniskach nawet najbardziej ogarnięci opiekunowie nie zawsze mogą zadbać o zwierzaki tak, jakby tego chcieli.
Dlatego potrzebujemy twojej pomocy.
Dlatego potrzebujemy twojej pomocy.
Schroniska tak na dobrą sprawę potrzebują wszystkiego. Od karmy dla zwierząt poprzez smycze i obroże, zabawki, leki, szczepionki, budy, posłanka. Wszystko, czego potrzebuje pies czy kot, tego potrzebują schroniska.
Jedyne, o czym marzymy pod koniec dnia, to ciepłe legowisko i pełny brzuch. Sam rozumiesz. Micha, kima i dnia nima. I znów nam się będzie śnił dom, miziaki za uchem i tłusta kość, piszcząca, różowa świnka.
Bo tutaj bywa różnie, sam widzisz. Dlatego odpal aplikację O L X i nakarm schroniskowe zwierzaki. To nic nie kosztuje.
W tym roku dzięki twoim kliknięciom karma od O L X trafi do naszych kumpli ze schronisk w Dąbrówce i Pasłęku.
Pobierz darmową aplikację O L X i nakarm z nami wszystkie psiaki i koty.